Cześć i czołem, witam Was ponownie, witam na kanale Przygody Rysownika, na którym ja, Paweł, rysownik, autor pod kątem rysunkowym komiksów, mąż mojej żony, która jest scenarzystką, z którą we dwoje tworzymy wydawnictwo Fikoty, w ramach którego wydajemy komiksy póki co tylko swoje. Będziemy się z Wami dzielić naszym doświadczeniem. Przeszło, w sumie razem przeszło 30-letnim doświadczeniem w branży rysunkowo-komiksowo-projektowej. A dzisiaj o czym sobie porozmawiamy? Dzisiaj porozmawiamy sobie o takim aspekcie czysto biznesowym, czysto związanym z zarabianiem pieniędzy na rysowaniu, na projektowaniu i o takim temacie, który może być dość kontrowersyjny. Bo co waszym zdaniem dla klienta, dla kontrahenta, z którym umawiacie się na realizację jakiegoś tam projektu, czy to jest komiks na zlecenie, czy to jest projekt logotypu, czy to jest jakaś seria ilustracji, czy może nawet jedna ilustracja, pomyślcie, co jest ważniejsze: jakość czy termin? Od razu z grubej rury przywalę. Niestety, niestety, brutalna rzeczywistość nauczyła nas tego i potwierdziła to miliony razy. No może nie miliony, bo milionów projektów to jeszcze nie zrealizowaliśmy, ale na pewno setki razy, że termin. Czemu jesteśmy w tej chwili firmą, która jest na pierwszym miejscu w Google, wpisując sobie hasło rysownik komiksów, czy wpisując sobie hasło rysownik, czy rysownik ilustrator? Czemu jesteśmy od tylu lat na pierwszym miejscu? Bo jesteśmy po prostu rzetelną, poważną, profesjonalną firmą, która nie jest firmą, która się jakoś tam unosi artystycznie. Ja jako rysownik w żaden sposób nie uważam się za artystę. Jestem rzemieślnikiem, jestem biznesmenem. Tworzymy razem firmę, która jest już przeszło 15 lat na rynku.
i realizujemy projekty dla naprawdę dużych, dużych firm, ale też dla tych takich najmniejszych i czasami troszeczkę większych. I wiemy, że termin to jest coś, co jest święte. Możecie swojemu klientowi powiedzieć: słuchaj, my ci zrobimy taki komiks, czy takie logo, czy taką ilustrację, że mucha nie siada, ale jak spieprzycie termin, to nikogo to nie będzie interesowało, że to są jakieś wyżyny artystyczne, że to ma taki, taki wyraz i tak dalej. W dzisiejszym świecie, brutalnym świecie, komercyjnym świecie, niestety te walory artystyczne, jakościowe, niestety, podkreślę po raz kolejny, schodzą na drugi plan. Jest to przykre. Ja chciałbym móc realizować swoje ambicje jako ilustrator, rysownik, ale nawet działając w ramach własnego, naszego autorskiego wydawnictwa, muszę się liczyć z terminami drukarni, bo w czasie procesu powstawania na przykład komiksu, na przykład tego komiksu, który jest naszym autorskim dziełem, w czasie powstawania na przykład chcielibyśmy stwierdzić, że kurczę, zróbmy więcej tych stron. Niech ta publikacja będzie szersza, większa i tak dalej. Ale co? Tutaj pozyskaliśmy jakichś sponsorów, zakontraktowaliśmy drukarnię. Wydawnictwo musi się ukazać na termin, na określony termin, na który czeka mnóstwo, mnóstwo ludzi. I cóż, a jakieś zdarzenia losowe, nie wiem, katar się złapie, palca sobie wybije, tablet się spieprzy, czy coś i to wszystko trzeba mieć z tyłu głowy, planując takie wydanie, planując sobie to wszystko, że ten termin to jest rzecz całkowicie nie podlegająca negocjacjom. Bo to jeszcze bajka, jak działamy w ramach własnego wydawnictwa, ale co w momencie, gdy mamy na przykład podpisany kontrakt z instytucją państwową na realizację jakiejś tam publikacji, no i zapieprzymy ten termin. Tam się nikt nie będzie z wami szczypał, tam się nikt nie będzie zastanawiał, nikt się nie będzie złościł, oczywiście wszystko będzie załatwione z pięknymi uśmiechami na twarzy, z pełną kulturą, ale dostaniecie po portfelu, po prostu każdy dzień będzie cykał. Umowa będzie wykonywalna w ramach każdego zapisu paragrafu, będzie po prostu nabierała swojej mocy.
A wy będziecie tracić też dobrą opinię, tracić dobre zdanie, jakiś kredyt zaufania, bo może to jest początek waszej drogi. Co jest jeszcze bajką, na początku drogi spieprzyć sobie opinię, gdzie nikt was nie zna, nie macie jakiejś tam historii za sobą i tak dalej, no to jest jeszcze bajka, bo to jeszcze można jakoś tam nadrobić właśnie na początku drogi, ale tak jak my na przykład, gdzie masa ludzi już nas zna, chociaż, tak jak to często podkreślam, my jesteśmy gdzieś tam poza tym systemem branży komiksowej. My nie jeździmy na żadne konwenty, nie jesteśmy popularni w branży komiksowej. Pewnie nikt o nas nie słyszał, a wydajemy naprawdę tych komiksów sporo, no i całkiem nieźle na tym zarabiamy. Gdzie spotkałem się z takimi komentarzami, że jak tam tyle zarabiać na komiksach w Polsce, żebym się w głowę puknął. Dlatego już tam, że tak powiem, nie będę nikogo tutaj w oczy kłuł, nie będę podawał typowych stawek, ile my bierzemy na przykład za realizację strony komiksu. Ja wiem, że to by było rewelacyjnie clickbaitowe, jakbym powiedział, ile kosztuje dzisiaj strona komiksu u nas, żebym uchylił całe nasze biznesowe know-how, to by było rewelacyjnie clickbaitowe, no ale tu nie o to chodzi. Jeżeli ktoś z was lub będziecie mieli takie ciśnienie, żeby poznać te nasze stawki, żebyśmy wam powiedzieli, jak to wygląda pod kątem właśnie wyceny z realizacji, to gdzieś tam to uchylimy, albo damy do zrozumienia, albo rzeczywiście rzucimy prawdziwymi kwotami, bo to nie jest żadna tajemna wiedza, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Tylko ja się nie chcę naciągać z jakimiś tam hejterami, z jakimiś niespełnionymi ludźmi, którzy chcieliby może zarabiać, no ale właśnie przez to, że może są trochę odklejonymi od rzeczywistości artystami i mieszają dwie rzeczy. Realizację i spełnianie się jako artysta komiksowy, a jako rzemieślnik i nie wiem jak to nazwać, twórca komiksowy może nie, no ale no po prostu my prowadzimy biznes, tworzymy komiksy. Ja od dzieciństwa marzyłem, żeby zostać rysownikiem komiksów, no i spełniłem to marzenie, ale marzyłem sobie jeszcze o jednej rzeczy, żeby z tego rysowania komiksów żyć. A jak sobie wpiszecie gdzieś tam w Google hasło, ile zarabia rysownik komiksów w Polsce, no to zobaczycie same jakieś traumatyczne wyznania ludzi, którzy nie zarabiają na tym, którzy twierdzą, że z tego się nie da żyć. Sorry, my z tego żyjemy. My naprawdę żyjemy z komiksów, z tworzenia komiksów i mamy się całkiem nieźle. Tak naprawdę no, wszystko, co w życiu osiągnęliśmy, co mamy i tak dalej, do czego doszliśmy, mamy dzięki twórczości komiksowej, okołokomiksowej, projektowej, ilustracyjnej, scenariuszowej itd., itd., ale właśnie dzięki tego typu twórczości. Oczywiście my jesteśmy firmą, małą rodzinną firmą, tylko z żoną prowadzimy firmę, ale właśnie może przez to, że tak żeśmy to wszystko sobie opracowali, tak żeśmy to wszystko sobie zgrali, to po prostu działa. No i wracając do tematu właśnie, jakość kontra termin. Ja tej jakości w naszych komiksach staram się w miarę możliwości czasu pilnować, żeby ta jakość naszych komiksów była ok, żeby na to się dobrze patrzyło, żeby te plansze były czytelne, żeby komiksy, to o to już dba moja żona, żeby te komiksy się dobrze czytały, żeby coś zostawiały w głowie czytelnika, bo zajmujemy się głównie komiksami takimi przygodowo-edukacyjnymi, historycznymi i tak dalej, ale też czasami reklamowymi. Ale jaki by ten komiks nie był, komiks się musi dobrze czytać, bo komiks bez dobrej historii tak naprawdę jest niczym. Oczywiście no my jako twórcy, jako wydawnictwo chcemy, żeby nasze komiksy, czy nasze ilustracje, czy projekty były jak najwyższej jakości, ale termin to jest coś, czego trzeba pilnować, jasna cholera, zawsze. No i może na koniec. To nie jest tak, <laughs> że ja nigdy terminu nie zawaliłem. No, myślę, że tak statystycznie 1 na 10 terminów gdzieś tam zesram, nie? Gdzieś tam zawsze się zdarzy, no ale nie myli się i nie wysypuje się tylko ten, kto nie robi nic. Więc tutaj tylko pozostaje nam jak najbardziej się starać, jak najbardziej mieć to zawsze z tyłu głowy, że ten termin to jest rzecz kluczowa do dobrej opinii, bo nawet zauważyłem, jak nasi klienci piszą nam opinię, zawsze podkreślają jakość obsługi, jakość doradztwa, jakość konsultacji, jakość biznesową, że termin i tak dalej, a gdzieś tam na końcu, że piękne ilustracje i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, w dzisiejszym świecie tak to wygląda. Myślę, że temat wyczerpałem do cna. Zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie komentarz koniecznie, żeby na tym kanale coś się więcej działo. Możecie, jeżeli byście chcieli zdobyć jeden z naszych komiksów, na przykład ten o jesiotrach, bo taki ma tytuł, to zaglądajcie na sklep.fikoty.pl. Podkreślam, to jest komiks o tematyce wędkarskiej, nie każdego z Was może to interesować, ale jest to nasz komiks od A do Z, wydany przez nasze wydawnictwo, przez wydawnictwo Fikoty.
Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je śmiało i jeżeli byście chcieli poruszyć właśnie jakieś tematy związane z realizacją, z powstawaniem komiksów, z etapami jego powstawania, śmiało pytajcie, dawajcie mi jak najwięcej tematów do omówienia, no i będziemy je omawiać. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.